Czy utknąłeś w godzinach szczytu? Czy zbliżasz się do celu? Czy dopiero go szukasz? Otwórz się na nowe możliwości z Bankiem Millennium i poznaj jego innowacyjną aplikację. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Na taki chłodzik miodzio łomżunia, co ciepełko robi w człowieczku. Cieplunio. Cieplątko takie.
A teraz nowość. Łomża miodowy korzenny.
Wiesz co? Wszyscy jesteśmy tak różni. Kompletnie odrębne generacje. Z innymi wartościami
Cześć Volkswagen. Następna piosenka.
i potrzebami. Totalny chaos. Spodoba ci się. Witajcie w nowym świecie. Nowy Multivan.
Volkswagen.
Maxon Forte.
To mi totalnie przywróciło pewność siebie. Czuję, jakby ktoś znów włączył prąd. Dla mężczyzny jest jednak bardzo ważne, żeby mieć poczucie pełnej kontroli. Kiedy usłyszałem Maxon Forte, nie wiedziałem, na czym polega to Forte, ale teraz już wiem.
Maxon Forte to lek numer 1 z największą dawką sildenafilu. To więcej pełnych erekcji i poczucie pełnej kontroli. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Maxon Forte. Maksymalna dawka męskości. Adamed.
Doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do 40% więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie sfery.
Zdarza ci się ból brzucha po jedzeniu? Weź Nospę Max. Likwiduje skurcz i usuwa ból brzucha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
509 dni oczekiwania na przeszczep zabija wiele dzieci. Zgadzając się na transplantację, możesz to zmienić.
Po wielosztuki ciągną klienci jeden za drugim.
Bo są stworzone do imprez.
Wszyscy mają wielosztuki? Nie? To jeszcze raz kółeczko!
Imprezuj przy piwie Żywiec po 2,70 przy zakupie 4 i piwie Garaż po 4,50 przy zakupie 3 z aplikacją. Żabka. Mały, wielki sklep.
Zainwestuj w dobrą i zdrową przyszłość swoją i swojego psa. Kup akcje na www.psiainwestycja.pl i zostań właścicielem producenta karmy Eco Dog Food dla siebie i swojego psa.
Troszczymy się o wyjątkowego łososia Mowi. Dajemy mu idealne warunki rozwoju, by obdarzał nas idealnym smakiem. Bo dopieszczony łosoś to dopieszczony smak.
Salmon is good. Mowi is goodness.
Niepełnosprawność nas nie ogranicza. Żyjemy w pełni, kochamy w pełni. Poznaj nasze historie na pełnosprawniwmiłości.pl.
Chciałbym, żeby nowy rok był lepszy od mijającego. Na dobry początek rzucę palenie.
Koniec z nikotyną. W nowym roku zmienię coś dla siebie i rodziny.
Moje noworoczne postanowienie? Zerwać z nałogiem palenia.
Dlaczego z Desmoxanem? Bo wystarczy jedno opakowanie, a kuracja trwa tylko 25 dni.
Bo powinnam przestać palić już po 5 dniach.
Desmoxan. Już nie palisz.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Desmoxan. I już nie palisz.
Technologia Beko wykorzystuje trzy kolory światła. Naśladując naturalny cykl słoneczny, zachowuje witaminy na dłużej. Technologia Beko Harvest Fresh, inspirowana naturą, zasilana światłem.
Na taki chłodzik ja działam żonia, co ciepełko robi w człowieczku. Cieplunio, cieplątko takie.
A teraz nowość. Łomża miodowy korzenny.
<laughs> Kto by pomyślał, że to aż tak się rozniesie?
Red Bull doda ci skrzydeł.
Lights, camera, action. Run the game with passion. I'm gonna make it happen. No matter what they say about me. Blood, sweat, and tears. I fought through the years. Felt like the crack of thunder. Now my sky is clear. I was born for this, and now it's my time.
Żywiec. Chce się, że.
Proraso. Wybór włoskich fryzjerów.
Poznałam go na Otodom. On kawaler, ja kawalerka.
Dzięki Otodom domy znajdują wymarzonych właścicieli, a ludzie wymarzone domy. Wejdź na otodom.pl i sprawdź aktualne ceny nieruchomości. Otodom. Adresujemy marzenia.
Wiele objawów, jeden produkt. Iberogast. Krople numer 1 w kategorii produktów na trawienie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Bayer.
Zdarza Ci się ból brzucha po jedzeniu? Weź Nospę Max. Likwiduje skurcz i usuwa ból brzucha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pasja jest wszystkim.
Paweł, razem jesteśmy super drużyną.
Razem pokonamy wszelkie przeciwności.
Ten mecz. Co o tym sądzisz? Masz super przewagę, by móc wygrywać.
Super szybka gra, super szybkie emocje. Superbet. Najlepsza aplikacja.
Program tylko dla widzów dorosłych.